Nazywam się Bob de Bors. Jestem założycielem i dyrektorem generalnym firmy D-Ploy. D-Ploy zatrudnia trzystu pracowników i świadczy usługi I T w Szwajcarii, Niemczech, Czechach, Wielkiej Brytanii, U S A, Austrii oraz Holandii. Ze względu na szybki rozwój w ostatniej dekadzie zdecydowaliśmy się na wdrożenie rozwiązania Exact dla profesjonalnych dostawców usług. Byliśmy doskonale zorganizowani na rynku lokalnym, ale ekspansja firmy wymagała ujednolicenia procesów w celu zapewnienia większego profesjonalizmu oraz utrzymania elastyczności świadczenia usług na rzecz klienta. Odkryliśmy system firmy Exact, w którym wszystkie informacje znajdują się w jednym miejscu. Największą korzyścią jest to, że mogę natychmiast porównywać budżety z wartościami rzeczywistymi, bo wszystkie informacje mam w systemie na co dzień. Po otwarciu projektu mam dostęp do wszystkich informacji na temat osób zajmujących się projektem, opłat, ofert oraz zamówień. Wcześniej wysyłanie faktur zajmowało blisko miesiąc, obecnie trwa to około trzech dni. Dokładnie przeanalizowaliśmy oferty różnych dostawców i doszliśmy do wniosku, że Exact jest jedyną firmą, która zapewnia partnerską współpracę oraz wszystkie funkcje, których potrzebujemy. Wdrożenie systemu Exact trwało sześć miesięcy. Exact to wysoce otwarty system, który umożliwia wprowadzanie zmian w dowolnym momencie oraz w dowolny sposób. Nie muszę korzystać ze standardowych procesów i mogę dostosować system do własnych potrzeb, a usługi do wymagań moich klientów. Biorąc pod uwagę moje doświadczenie, jestem przekonany, że firma D-Ploy będzie się rozwijać w przyszłości i nie widzę powodu, by firma Exact nie mogła rozwijać się razem z nami.